Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Wojtek Tomaszewski po drugim meczu Kasztelan Basketball Cup. Dla ciebie meczu w pewnym sensie wyjątkowym, Wojtku?
Na pewno. Y, nigdy jeszcze nie grałem przy takiej publiczności, pomimo tego, że przez koronawirusa są takie warunki, że może być tylko pięćdziesiąt procent ludzi, to i tak wrażenie dla mnie to zrobiło niesamowite i na pewno adrenalina była wyższa niż w innych meczach, w jakich, w jakich grałem kiedykolwiek.
Mhm. Teraz trochę się tutaj czujesz niepewnie przed kamerą, bo to jeden z twoich pierwszych wywiadów, podejrzewam, w życiu takich, e, takich pomeczowych. Niemniej nie ma się co stresować. Na boisku twojego stresu widać absolutnie nie było. Było wszystko super. Od strony takiej czysto, czysto kibicowskiej, młody zawodnik wychodzący na parkiet, daje, dający z siebie absolutnie wszystko. Tak to w twojej głowie też wygląda po tym spotkaniu? Dałeś tyle, ile mogłeś?
Tak, na pewno. Moim zadaniem teraz wiem, że w tej drużynie jest obrona, obrona na całym boisku, presowanie i muszę dawać z siebie wszystko, żeby dostać jakiekolwiek minuty, więc myślę, że wykonałem to zadanie odpowiednio dobrze.
Trener ustawił cię w defensywie przeciwko Jamesowi Florence'owi. To naprawdę była dobra robota.
Dziękuję. Też uważam, że sobie poradziłem. Nigdy nie grałem z zawodnikiem takiego kalibru, mi się wydaje. I myślę, że sobie poradziłem.
Na pewno, na pewno zaprezentowałeś się w defensywie z niezłej strony, a w ataku zupełnie bez żadnego, bez żadnego skrępowania, bez żadnej, a, bez żadnego mm, stresu. Tak naprawdę co miałeś piłkę, to starałeś się albo podawać do kolegów, albo kończyłeś akcję, akcję sam. Naprawdę wygląda to wszystko obiecująco, ale nie chcemy aż tak mocno ci tutaj słodzić. Dużo pracy przed tobą. W jakich elementach jeszcze?
No, na pewno muszę popracować nad moim rzutem, żeby jeszcze łatwiej było mi mijać przeciwników, żeby do mnie blisko dobiegali. No, a jak nie będą dobiegali, to żeby to wykorzystywać i siekać za trzy.
<laughs> I siekaj za trzy, niech tak będzie. Tata Bartek Bartłomiej był, był na meczu, mama też?
Tak, była cała rodzina, brat też.
Rodzice byli oby, obydwoje. To, to, to cię zmotywowało dodatkowo?
Myślę, że nie.
Czy nie myślałeś o tym?
Już jestem przyzwyczajony o tym, nie myślę nigdy tak właściwie. Są na prawie każdym meczu, więc już jestem przyzwyczajony.
Zdążyliście już zamienić parę słów po, po meczu? Coś?
Jeszcze nie, jeszcze czekałem przed salą.
A, czekają przed salą. No tak, zasady koronawirusowe. Nie zatrzymuję cię. Gratuluję jeszcze raz wszystkiego dobrego. Widzimy się.
Dziękuję.
Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.